Automatyczna taśma z okrągłym pudełkiem wokół maszyny jest przeznaczona do owijania uszczelniania taśmy uszczelniającej puszki na żywność. Skutecznie poprawiają uszczelnienie i płaskość taśmy uszczelniającej. Przyjmuje system sterowania PLC i interfejs ekranu dotykowego, który jest prosty i przejrzysty w użyciu. Struktura jest rozsądna i stabilna, wygodna i szybka oraz wysoka wydajność produkcji. Popraw jakość puszek i uszczelnień taśmowych, aby zapewnić trwałość żywności.